Witaj na moim kanale. Dzisiaj pierwszy film z nowej serii o śnie. W tym nagraniu chcę Ci opowiedzieć o tym, co to jest sen, dlaczego śpimy, dlaczego zasypiamy, dlaczego ważne jest, żeby spać odpowiednią ilość godzin, co się dzieje z naszym ciałem w czasie snu, ile tego snu potrzebujemy. Zanim przejdę do tematu naszego dzisiejszego filmu, pozwól, że się przedstawię. Ja się nazywam Marzena Kargul, jestem lekarzem, neurologiem, interesuję się również medycyną chińską i akupunkturą, a także psychologią i szeroko rozumianym rozwojem osobistym. Od 10 lat prowadzę zajęcia w szkole cukrzycy. Są to zajęcia dla osób z cukrzycą i ich rodzin. Gdybyśmy się mieli zastanowić nad tym, co to takiego jest sen, rzadko chyba zadajemy sobie takie pytanie. Gdybym miała tak po ludzku powiedzieć definicję snu, to myślę, że brzmiałaby ona mniej więcej tak, że jest to taka faza w ciągu naszej doby, kiedy ośrodkowy układ nerwowy, a w zasadzie mózg, funkcjonuje w dość specyficzny sposób, a mianowicie jesteśmy nieświadomi i pozostajemy w bezruchu. Jest to faza, która występuje na zmianę z czuwaniem i jest takim stanem czynnościowym. To znaczy możemy w zasadzie w każdej chwili osobę śpiącą obudzić. Czasami jest to łatwiejsze, czasami trudniejsze, ale jest to wykonalne. W odróżnieniu od stanu śpiączki, kiedy jest to zdecydowanie trudniejsze i nie zawsze się udaje. Dlaczego w ogóle zasypiamy? Jest w tym trochę magii, ale więcej fizjologii. Zasypiamy z powodu działania dwóch neuropeptydów, hormonów wydzielanych przez nasz mózg. Jest to melatonina, która jest wydzielana przez szyszynkę, i oreksyna wydzielana przez podwzgórze i rdzeń przedłużony.
Melatonina wydziela się wtedy, kiedy zapada zmrok i nasze oczy to odnotowują, że jest ciemno. Przesyłają tę wiadomość do szyszynki i ona wydziela melatoninę. Najwięcej melatoniny wydziela się między 22 a 3 nad ranem. I wydawałoby się, no okej, wystarczy. Po prostu robi się ciemno, zasypiamy. Ale nie jest tak prosto, bo jest jeszcze jeden hormon, oreksyna, która to też w pewien sposób reguluje. Jeśli ktoś oglądał z Was film o TRE, to wie, że rdzeń przedłużony i podwzgórze to części tak zwanego mózgu gadziego. Dlaczego to jest ważne? Otóż dlatego, że oreksyna wydziela się wtedy, kiedy nie czujemy zagrożenia. To też wiąże się między innymi ze stresem. Jeśli jesteśmy zestresowani, jeśli jesteśmy w zagrożeniu, czujemy jakieś zagrożenie, jesteśmy niespokojni, to mimo że wydzieli się melatonina, to i tak nie zaśniemy. Z oreksyną to jest w ogóle taka ciekawa historia związana, bo były prowadzone badania nad oreksyną i między innymi udowadniano, że ona reguluje również apetyt. Więc jeśli dobrze śpimy odpowiednią ilość godzin, to to pomaga między innymi w odchudzaniu. Więc warto spać odpowiednią ilość godzin, jeśli ktoś chce się odchudzić. Łatwiej będzie. Z oreksyną związana jest również taka przypadłość, czy taki stan, narkolepsja. Jeśli ktoś oglądał Wyścig Szczurów, a myślę, że wszyscy oglądali, jeśli nie, to zachęcam, bo naprawdę bardzo zabawny film, to przypominacie sobie Rowana Atkinsona, który zasypiał w najmniej odpowiednim momencie. To jest właśnie narkolepsja. Jest związana właśnie z wydzielaniem oreksyny, ze złym jej działaniem i wtedy człowiek, który na nią cierpi, no właśnie zasypia w dziwnych miejscach, o dziwnej porze. Kompletnie nie jest to związane z takim normalnym, fizjologicznym snem.
No tak, to ile w zasadzie powinniśmy spać? Zapotrzebowanie na sen jest bardzo indywidualne. Zależy między innymi od tego, czy jesteśmy dziećmi, czy dorosłymi, czy osobami w podeszłym wieku. Najdłużej powinny spać i najdłużej śpią dzieci. To jest związane między innymi z tym, że też w czasie snu wydziela się hormon wzrostu. I nawet tak się mówi w narodzie, że jak dzieci śpią, to rosną. I to prawda, bo właśnie w czasie snu tego hormonu wydziela się najwięcej i dzięki temu dzieci rosną. Ale nie tylko dlatego śpią więcej. Po prostu, żeby w ogóle ukształtować się, to potrzebują więcej odpoczynku. Osoba dorosła śpi od 6, czy powinna spać od 6 do 8 godzin. A osoby starsze potrzebują troszkę mniej snu, tak jakieś 6-7 godzin. Co się dzieje z naszym ciałem, co się z nami dzieje, kiedy śpimy? To zależy troszkę od tego, jaka jest faza tego snu. Wyróżniamy we śnie 5 faz, ale dla naszego filmu tutaj podzielimy sen na takie dwie główne fazy. Jest to faza non-REM, czyli wtedy, kiedy nie poruszają się nasze gałki oczne, leżymy w zasadzie w bezruchu. I faza REM, czyli faza szybkiego poruszania się, szybkiego ruchu gałek ocznych. W fazie non-REM odpoczywamy, to jest faza głębokiego snu. Ona nie występuje od razu po zaśnięciu, tylko jakąś godzinę po zaśnięciu i wtedy nasze ciało się po prostu regeneruje. Zwalnia oddech, zwalnia tętno, zwalnia akcja serca, mózg nie pracuje jakby, czyli jesteśmy nieświadomi, po prostu się regenerujemy. Wtedy komórki się naprawiają, wtedy cofa się nasz zegar biologiczny, wygładzają się zmarszczki i tak dalej. Wtedy po prostu odpoczywamy. Natomiast w fazie REM, w tej fazie szybkich ruchów gałek ocznych, zupełnie inaczej to wygląda. Wtedy właśnie oddech przyspiesza, serce przyspiesza, a my śnimy. Wtedy mamy sny.
Sny to w ogóle jest taki ciekawy temat. Podobno śnimy tylko to, co widzieliśmy, czy czegoś doświadczyliśmy, może tak. I w czasie tej fazy snu REM nasz mózg to wszystko przerabia. Tworzą się nowe połączenia w mózgu, nowe drogi przesyłania wiadomości. Mózg jakby porządkuje to, układa, w jakiś sposób przerabia. Tak do końca nikt nie wie, czy naukowcy się nad tym głowią, ale też nie do końca wiedzą, dlaczego tak jest. Z tymi snami związane są też takie ciekawe rzeczy, na przykład to, że mamy kolorowe sny. Bardzo rzadko śnimy na czarno-biało. Mało tego, podobno jak pojawiła się kolorowa telewizja, to nasze sny stały się jeszcze barwniejsze. Ciekawie śnią też na przykład osoby niewidome. Jeśli ktoś urodził się niewidomy, to w czasie snu doświadcza wszystkiego, ale nie widzi, czyli nie widzi obrazów. Czuje smak, czuje zapach, czuje dotyk, słyszy, ale nie ma jakby obrazów. Natomiast jeśli ktoś urodził się jako osoba widząca, a stracił wzrok później, to ma, tak kolokwialnie mówiąc, normalne sny, czyli widzi też w czasie snu, widzi obrazy w czasie snu. W czasie snu też osłabia nam się węch. Jest to o tyle istotne, że na przykład możemy nie czuć, jak się coś pali, jak się palimy, jak jest pożar. No jest to dość niebezpieczne. A co jeszcze ciekawego? Zupełnie inaczej działają wtedy nasze mięśnie. Mięśnie są rozluźnione i jakby czynnościowo nie odpowiadają temu, co przekazuje im mózg. Jest to o tyle istotne, że gdyby było inaczej, to jakby nam się śniło, że biegamy, to byśmy biegali w czasie snu.
Nie u wszystkich to działa. No, nie u wszystkich działa to tak, jak powinno. I są osoby, które w czasie snu kopią, właśnie różne ruchy wykonują, wiercą się, kręcą i nie dają innym spać. Ale najczęściej to jest właśnie takie czynnościowa blokada i nawet jeśli biegamy, skaczemy, czy inne rzeczy robimy, walczymy z kimś w czasie snu, to nie robimy tego fizycznie. I w tym momencie chciałabym też powiedzieć o czymś takim jak mioklonie przysenne. Jest to fizjologiczne zjawisko. Uspokajam, bo często moi pacjenci mnie o to pytają. Jest to taka sytuacja, kiedy zasypiamy i w zasadzie na tej granicy między snem a jawą nagle czujemy, jakbyśmy gdzieś spadali, jakbyśmy się gdzieś zapadali, w jakąś otchłań wpadali i z takim drżeniem wybudzamy się. Czasem z takim przestrachem. To jest zupełnie normalne. To nie jest żadna choroba. Ja też tak mam. Czasami. Nikt nie wie, dlaczego tak się dzieje. Można tylko na to zwracać szczególną uwagę wtedy, kiedy mamy do czynienia z takim szczególnym rodzajem padaczki. Jest to młodzieńcza padaczka miokloniczna, gdzie takie zachowanie, czy taki stan występuje bardzo często i jest przejawem po prostu choroby. Ale najczęściej jest to zupełnie fizjologiczne i naprawdę niegroźne. No dobrze, co się dzieje z nami, jeśli śpimy za mało? Dzieją się z nami bardzo nieprzyjemne rzeczy wtedy. Jeśli nie śpimy, jeśli czuwamy non-stop przez 17 godzin, to nasze ciało reaguje na wszystko tak, jakbyśmy mieli we krwi pół promila alkoholu. Mamy problemy z koncentracją, z zapamiętywaniem, w ogóle z funkcjonowaniem. Jeśli nadal nie śpimy, to z każdą godziną ten stan się pogłębia.
Po 24 godzinach niespania czujemy się tak, jakbyśmy mieli we krwi już promil alkoholu. Jesteśmy kompletnie zdezorientowani, nie potrafimy normalnie funkcjonować, a po jeszcze dłuższym okresie dochodzi do tego, że mamy halucynacje i omamy. Długie niespanie może prowadzić nawet do śmierci. Jeśli chodzi właśnie o to takie czuwanie, to jest nawet rekord Guinnessa w niespaniu. W 1964 roku padł taki rekord i to było prawie 11 dni bez snu. Dokładnie 264 godziny i 12 minut. Nigdzie nie znalazłam, jak ten człowiek, który ustanowił ten rekord Guinnessa, wyglądał, jak w końcu mógł się wyspać, ale po tym wydarzeniu zabroniono ustanawiania następnych rekordów Guinnessa właśnie w niespaniu. Więc chyba nie wyglądał zbyt ciekawie. I nie róbcie tego. Nie próbujcie pobijać tych rekordów. Raczej starajmy się dobrze wysypiać, dobrze spać, znaleźć czas na sen, na taką regenerację, bo wtedy nasz organizm jest bardziej wydajny, lepiej funkcjonuje, lepiej się regeneruje. Tak jak mówiłam, chudniemy, robimy się coraz młodsi, układamy sobie w głowie wszystko, co przerobiliśmy w ciągu dnia, odpoczywamy i się regenerujemy. Więc warto zadbać o swój sen. Na dzisiaj to tyle. Myślę, że następny film będzie o tym, co o śnie mówi medycyna chińska. I wtedy na pewno nie uda mi się zamknąć w 20 minutach, tak jak sobie dzisiaj założyłam, bo temat jest naprawdę bardzo obszerny, bardzo ciekawy i mam nadzieję, że Wam również się spodoba. Jeśli uważacie, że ten filmik jest ciekawy, to możecie go udostępnić.
Możecie zasubskrybować mój kanał, żeby nie przegapić innych filmów. Jeśli macie jakieś pomysły na temat tego, o czym mogłabym mówić, mając na myśli sen oczywiście, to chętnie przeczytam Wasze komentarze pod filmem. A teraz już się żegnam i życzę Wam kolorowych snów.